Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader. Przepraszam troszeczkę za swój głosik, ale mam lekko zdarte gardło. Mam nadzieję, że w najbliższych dwóch dniach się to mi zagoi. Tak więc tyle o moim gardle. Zapraszam Was do analizy najnowszego filmiku USDZARa. Najpierw rozliczenie się z poprzedniej analizy i informacje o przycisku subskrybuj w prawym dolnym rogu. Klikajcie, jeśli chcecie analizy dostawać na bieżąco. Poprzednia analiza USDZARa z 4 lipca po prostu kompletnie nie wyszła. Znalazłem tutaj coś, co miało kształt RGR-a, ale ewidentnie ruch po prostu od razu poszedł w przeciwną stronę. Tak więc ewidentnie analiza zaliczona do nieudanych. Nie ma zatem co się nad nią rozwodzić i przechodzimy dalej do tego, co jest na bieżąco. Pewnie was wszystkich zdziwi. Wczoraj takie ruchy na DAX-ie, na różnych walutach, indeksach, a tu nagle Shark wyskakuje z jakimś dziwnym, egzotycznym USDZAR-em. Ano dlaczego? Ano dlatego, bo też Wam mówiłem, to mówiłem ostatnio w nagraniu dla Iwanki, które zamieściłem na Telegramie, jak liczyłem fale, sprawdzałem jej fale dotyczące USDPLN-a. Moi drodzy, ja interesuję się falami Elliota wtedy, kiedy one są dla mnie bardzo czyste i jasne do policzenia. I USDZAR właśnie tym zwrócił moją uwagę. Co ciekawe, co Was pewnie zdziwi, wcale nie zwrócił mojej uwagi tym harmonikiem. Oczywiście ten harmonik się pojawił tutaj, pojawił się dzisiaj i bardzo ładnie dopełnia mojej koncepcji. Natomiast ja już się nim zainteresowałem wczoraj, ponieważ wczoraj wychwyciłem 5 fal tutaj, które dla Was właśnie wyrysowałem. Przejdziemy niżej, zobaczcie, tu jest fala numer 1. Ta fala jest w kształcie trójkąta rozszerzającego się. Dla tych, którzy swego czasu byli zdziwieni i sobie w komentarzach pisali, że nie ma innych trójkątów niż zwężające się, no to właśnie macie przykład trójkąta rozszerzającego się. Tutaj jest jedynka w formie trójkąta rozszerzającego się, dwójka, trójka, czwórka i piątka. I teraz weźmiemy się za policzenie tych fal. Zawsze bierzemy się za No gdzieś tutaj, nieważne już gdzie, bo to jest na tym samym poziomie. Zobaczymy, jak wygląda trójka. Trójka jest ewidentnie rozszerzona, ponieważ doszła do 200% odcinka, znaczy fali pierwszej. Zatem bierzemy się za liczenie piątki. Piątka nie powinna być rozszerzona, przynajmniej nie to, że nie powinna, ale jest mniejsze prawdopodobieństwo, jak już mamy jeden impuls rozszerzony w całym układzie. A tu się okazuje, że piątka też jest rozszerzona. No bo zobaczcie, dawno przekroczyliśmy granicę 61% odcinka 0,3 i jesteśmy już na 100%. Tak więc mamy i trójkę, i piątkę już rozszerzone. I to jest rzecz dla nas bardzo dobra. Po pierwsze, znaczy w zasadzie z jednego powodu. Zawsze, kiedy trójka i piątka są rozszerzone, ja przynajmniej do tej pory w swojej karierze znajdowałem bardzo silne ruchy po tym. Elliot twierdzi, że jeżeli mamy i trójkę, i piątkę rozszerzone, korekta nie dość, że będzie bardzo szybka i gwałtowna, to powinna dojść dotąd, czyli do początku fali drugiej. Tak więc do zgarnięcia mamy bardzo dużo. Natomiast, żeby dobrze doprecyzować to wejście, to jeszcze zobaczmy, jak wygląda ta piątka tutaj. Też ma 5 fal, jak widzicie. Teraz rozszerzona piątka, jej zasięg zazwyczaj początkowy to jest 100%, bo czasami zdarzają się piątki rozszerzone dużo bardziej. Natomiast tutaj już też mamy 5 fal. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia, fala czwarta i fala piąta. Na razie sobie podziękujemy temu Fibonacciemu, bo my zmierzymy piątkę w piątce. Jak to wygląda? Trójka jest rozszerzona i to bardzo mocno. Piątka rozszerzona być nie powinna. Czyli w tym miejscu wypada zasięg nierozszerzonej piątki, piątki w piątce. Natomiast sprawdźmy jeszcze jedną ważną rzecz. To jest piąta fala w piątce. Jak to wygląda? No zobaczcie, tu mamy dopiero 3 fale. Raz, dwa, trzy, cztery i dopiero 5 powinno iść. Czyli jeszcze to nie jest ten moment.
W ogóle rzecz, która jest, na razie się rysuje, jeszcze nie jest stworzona, to jest ta dywergencja na N30. Zobaczcie, na tą chwilę histogram jest dużo niżej od tego, czyli mamy potencjał do bardzo ładnej dywergencji. Natomiast ten setup, ten układ na USDZARze, to co mnie się najbardziej podoba, to klarowność fal. 5 fal, trójka i piątka rozszerzone. W piątce mamy również 5 fal. Właśnie idzie nam piątka w piątce. I teraz klucz do sukcesu to jest wyliczyć 5 fal jeszcze w tej piątce. Mamy 3, czyli powinny być w tej chwili jeszcze czwórka i piątka. Czyli nie jest to jeszcze ten moment, ale wkrótce. Teraz może nam w tym wszystkim dopomóc harmonik. Mamy tutaj, moi drodzy, Batmana z punktem B na 50%. Punkt D powinien być na 88%, czyli praktycznie w tym miejscu, w którym jesteśmy. Ale brakuje nam, tak jak wyliczyliśmy, jeszcze jednej fali. W ogóle powiem Wam, harmoniki, które w swoim albo ramieniu CD, albo odcinku AD, czyli A, B, C, D, mają 5 fal, to są najpiękniejsze układy do grania. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że przełamaliśmy linię trendu właśnie. Tak więc powinien być wkrótce powrót do tej linii trendu. Dodatkowo na interwale H4 widzicie, mamy średnie niepoukładane. A ja zawsze Wam powtarzam, że kurs często lubi wracać do pośredniej, jeżeli one nie są prawidłowo ułożone. Tak więc <clears throat> co teraz należy zrobić? Teraz należy poczekać cierpliwie na wyrysowanie się 5 fal w piątce i następnie na formację odwracającą trend. Czyli albo jakieś RGR, Baby Shark, jakieś złamanie struktury, jakaś jedynka na mniejszym interwale, w którym to dokładnie miejscu będzie, na tą chwilę nie jestem w stanie powiedzieć, ale już niedużo, no bo zobaczcie, fala ta piąta, przepraszam, nie piąta, tylko trzecia, o, już też jest bardzo zaawansowana. Tak więc krótka czwórka, piątka do góry i gdzieś w strefie tutaj tych 88 Procent do 100% uważam, że maksymalnie powinna być formacja odwracająca trend, dająca sygnał. No i zagranie albo dotąd, to jest takie miejsce, powiedzmy najlepsze, najpiękniejszy target. Drugi target to punkt B, w zasadzie pierwszy target, trzeba powiedzieć, to jest punkt B harmonika, który jednocześnie, zobaczcie, będzie się zgrywał z crossem tych średnich wszystkich. Te linie już możemy wykasować, bo nam nie będą potrzebne. Co więcej, jeżeli pociągniemy cały ruch Fibonacciego, to tutaj będziemy mieli 38-50%. Czyli któryś z tych poziomów to jest miejsce do brania take profitu. I teraz, jeżeli uda nam się, załóżmy, przykładowo na 3000 punktów zrobić stop loss, do pierwszego zagrania mamy 10R, do drugiego mamy 50 tysięcy, to jest 16-17R. Zapiszemy sobie to. 10R tutaj i 16R w tym miejscu. O. I tak jak mówię, trzeba cierpliwie wyczekać dokładne liczenie fal, ładną, piękną, ładny, piękny jakaś formacja dająca nam sygnał i otoczenie mamy wręcz koncertowe. Fale, które ładnie, czysto się układają, a nie takie fale, na które trzeba siedzieć godzinami, ślęczyć i liczyć. Do tego mamy harmonika. Piątka jest w strefie odwrotu tego harmonika, czyli między 88,6 a 100%. Jedyne, co musimy dokładnie wyliczyć, to sprawdzić, moi drodzy, jak daleko będzie nam się rozszerzała piątka. Już jesteśmy w tej chwili na 100%. Jeżeli dojdziemy do 123, to będziemy mieli kolejny zasięg zaliczony. Ewentualnie, no w zasadzie nie ewentualnie, to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o tą, moi drodzy, analizę. I to wszystko na dziś. Pamiętajcie, nie zawsze trzeba handlować na najbardziej popularnych instrumentach, bo perełki znajdują się również na egzotykach. Trzeba tylko wyczekać dobrego i ładnego momentu.
Gorąco zapraszam do subskrybowania kanału wszystkich tych, którzy jeszcze na nim nie są i oczywiście prośba moja osobista, jeżeli Wam się podoba to, co robię, dawajcie łapki w górę. Bardzo gorąco Was pozdrawiam. Shark Trader, cześć!